Halo, halo, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku zmagań w Stumble Guys. Plan na dzisiaj jest prosty, mianowicie jak widzicie e, mamy tutaj e, prawie czwarty poziom Stumble Passa, a w tym poziomie będzie do odblokowania pięćdziesiąt gemów. No zapytacie się, co to ma w ogóle wspólnego z tym wszystkim, a ma to to, że jest tutaj takie piękne koło, koło starożytnego Egiptu za osiemdziesiąt pięć gemów, więc mam w planach dzisiaj otworzyć te koło, więc musicie koniecznie oglądać to do końca. A my zaczniemy nasze zmagania, nasze tej gierki od wyboru skina i może weźmy sobie na przykład po prostu zwy-, zwykłego mister Stumble. Być może to jest właśnie, e, jakby, e, kwestia taka, że wiecie, może to jest właśnie sposób na zwycięstwo. O, to chciałem właśnie powiedzieć. No i cóż mogę więcej wam powiedzieć. Mam nadzieję, że u was wszystko git, u mnie jest wszystko git, e, dużo pracy e, jedynie, ale no co, trzeba pracować, trzeba grać też w Stumble Guys i trzeba z-, wygrywać tutaj kolejne gierki. Taki mam zacny plan na dzisiejszy dzień. Dobra, hop. Nie, uwaga. Dobra. Lecimy, lecimy, lecimy. Jest git. No i teraz trzeba uważać na te niedobre tutaj spinery, że tak powiem. Ojejku, nie wiem czemu, ale to mi spowolniło tak kompletnie. No nic, dobra. Hop. I hop. Ej, ile osób tutaj przechodzi dalej. Tak nie może być. O, też, też sporo osób pospadało. Dobra, uda się bez większych problemów. Jesteśmy tutaj w kolejnej rundzie. Oj, tutaj biedna Kiara nie przeszedł dalej. A szkoda, bo ten skin jest taki, no, całkiem zacny, że tak powiem. W ogóle jakie tutaj są specjalne skiny, że tak to ujmę, no. Jest tego całkiem sporo. I cóż, kolejna mapa na dzień dzisiejszy. Zobaczymy, co to będzie. Oby coś fajnego, oby coś, y, co pozwoli mi dojść do finału już w pierwszej grze dzisiaj. A będzie to, będzie to, uwaga, uwaga. O, Icy Highs, całkiem spoko. Może być, jak najbardziej. No i co, lecimy sobie z tematem. Startujemy tutaj na pełnej, że tak powiem, petardzie. Oj. No nie! I właśnie nienawidzę tych głupich emotek, gdzie ktoś cię może podrzucić, zepchnąć i tak dalej. To jest najgorsze na świecie. Naprawdę. No nie! Kurczę. No nie jest kolorowo aktualnie, tyle powiem. Dobra, hop i hop. Yy, hop. Jeszcze raz hop.
Ale być może... Nie, tu będzie małe szanse, małe szanse na finał, chociaż... Nie, niestety. Niestety się nie udało. E, podstawowy skin no nie przyniósł za dużo szczęścia, ale mamy już do odbioru pięćdziesiąt gemów. No i myślę, że zagramy sobie jeszcze jedną gierkę i otworzymy sobie koło starożytnego Egiptu. Widzę, że są całkiem fajne skiny, jest między innymi Anubis, jeden procent szans, jest Kleopatra, jest Horus, jest tutaj mumia o dziwnej nazwie, której nie będę wymawiał, żeby nie połamać sobie języka. Mamy też Faraona i jest, no naprawdę są fajne te tutaj skiny. W sumie chyba praktycznie każdy skin poza Pa- Pathfinderem i Beretem Flintem to są skiny, które chciałbym dostać, więc z całą pewnością y, większość tutaj y, dropu będzie fajna. Dobra, zmienimy sobie skina. Może na przykład na Miss Stumble, może jak będę grał jako kobieta, to nie będą mnie ten spychać. Może wiecie, tutaj każą się tutaj gracze być dżentelmenami. Ale no cóż, to się okaże. A tymczasem e, kolejną mapą na dzień dzisiejszy będzie, uwaga, uwaga, o, będzie Paint Splash. No dobra. E, cóż mogę powiedzieć. Ostatnio prawie udało mi się wygrać na Paint Splashu, znaczy udało, byłem w finale, więc y, być może... No nie! Najgorzej na świecie. Więc być może, jak tutaj dobrze pójdzie, to też yy, będziemy w finale, ale no początek jest jak na chwilę obecną beznadziejny. Naprawdę, no nie wygląda to zbyt dobrze. Dobra, hop. Dobra, jest git. Idziemy szybko, szybko, szybko. Dobra. Hop i hop. Dobra. Dobra. I teraz szybko, szybko. No to teraz. Teraz się okaże. No nie! Najgorzej na świecie. No, widać, że już mam więcej tych y, puch, bo już ten poziom jest wyższy niż, niż na początku, zdecydowanie. No ale no nic. Nie ma to tamto. W ogóle jaka fajna oferta w sklepie. Za sześćset gemów Green Alien i Astronaut. Fajne ten, fajne promocje są w tym sklepie, szczerze mówiąc. Dobra, nieważne. Mniejsza o to, lecimy z kołem starożytnego Egiptu. Otwieramy sobie. No i co? Zobaczymy, czy będzie jakaś legenda. Albo jakiś inny... Stój! Nie, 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 nie. No ach. No może być, ale... No już lepsze to niż ten Berry Duke. Tylko że ja mam podobnego skina, mam Tutankamuna, a wziąłem Ramesesa. No to, to nieźle. <laughs> Nie wiem, co mogę powiedzieć. Po prostu zagram nim. Naprawdę yy, ja nie mam szczęścia do tych yy, kół i tak dalej, bo zawsze, zawsze dropi mi jakiś syf z nich. Naprawdę, autentycznie zawsze. Nie ma dosłownie innej opcji, innej możliwości. Naprawdę.
No ale no nic. Nie ma co tutaj marudzić, trzeba grać dalej. I tymczasem y, kolejną mapą na dzień dzisiejszy będzie, uwaga, uwaga, Spin Go Round. No dobra, lecimy z tematem. trzy, dwa, jeden, go. I lecimy sobie, uwaga, uwaga. Hop. Nie, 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 nie. Dobra. Szybko, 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 szybko. Jest git. Dobra. Najważniejsze to nie dać się zepchnąć. To jest jakby podstawa. Ale widzę, że tutaj naprawdę dość sporo graczy jest przede mną, więc będzie no giga ciężko, że tak powiem. Dobra, hop. Teraz czekać na tę platformę, aż tutaj podjedzie. Dobra, uda się. Nie jest to może jakiś wynik marzeń, ale no udało się przejść dalej. A to chyba też jest kluczowe w tym wszystkim. No i co? Połowa graczy klasycznie sobie odpadła, a my lecimy z kolejną mapą. Zobaczymy, co to będzie. Jestem sam y, giga ciekawy. No już koniec tego tańczenia. Losujemy dalej <laughs> mapę. Bo się nigdy nie... O, bo się nigdy nie doczekamy. O, no i co? Coś fajnego bym po- poprosił. Może jakiś laser tracer albo coś takiego. Kurde, tile fall. No dobra. Najgorsze jest, jest w tym wszystkim to, że startujemy tutaj z drugiej linii. Albo w sumie może to nie jest aż takie najgorsze. Dobra, okaże się w trakcie. O. Aha, fajnie. No to... No to zrobiłem akcję życia, powiem wam szczerze, w tym momencie. Ale tutaj się dość sporo graczy zatrzymało. Dobra, lecimy. Trzeba zaryzykować. Oj, tutaj nie. Więc tutaj. Okej. Okay. <laughs> No i co dalej? No i fajnie, znowu zostałem zepchnięty. Nienawidzę tej gry, naprawdę. Nie, no to jest smutne dosłownie. Głupia emotka zepchnięcia, naprawdę. Nie polecam tego, nie polecam.